Cześć, dzisiaj sobie omówimy kolejny problem, który występuje w Excelu. Ja nazywam się Sebastian Wojtysiak, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo będzie się coraz więcej tam filmów pojawiało. A problem, o którym chcę powiedzieć, to dzielenie tekstu. Mamy jakieś dane, wyciągnęliśmy sobie dane i chcielibyśmy je podzielić, wyciągnąć po prostu fragment z tekstu. Tu mam pierwszy przypadek, różne opisy, chcielibyśmy ostatnie znaki sobie wyciągnąć. Druga sytuacja, widzicie to, co jest zaznaczone na niebiesko, też chcielibyśmy sobie z tego tekstu wyciągnąć. Sytuacje są różne, czasami jest to w tym miejscu, czasami jak widać na przykład tutaj jest to gdzieś tam w środku. I z podpisem. I tu kolejny bardziej ciekawy przypadek, jak końcówki wyciągnąć. Dobra. Pierwsza rzecz, która zawsze przychodzi mi do głowy, to tekst jako kolumny polecenie, ale nie zawsze da się nim coś wyciągnąć, dlatego nowsza, fajna rzecz, nie trzeba mieć jakichś najnowszych wersji Excela, chyba od dwa tysiące szesnastej wersji jest to, a nawet może od trzynastki, czyli wypełnienie błyskawiczne. Co to jest to wypełnienie błyskawiczne, jak ono działa? Zobaczcie, tutaj mamy pewien wzór danych, które chcielibyśmy sobie wyciągnąć, więc wpiszmy sobie pięćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dwa, dziewięć. Nie trzy, tylko dziewięć, Enter. Ogólny format. Tutaj trzydzieści dwa, zero dwadzieścia cztery. I teraz pozostałe dane chcielibyśmy wyciągnąć. Zobaczcie, nie podpowiedziało mi się to w pełni błyskawiczne, bardzo często się podpowiada. Jak ja mogę to sobie zrobić, żeby mi się podpowiedziało? Ja sobie przejdę do samego dołu tych danych. Tutaj jest sam dół, zobaczcie, tutaj myślnikami już są podzielone, a nie spacją. Shift Control, ustawiam się z prawej strony, Shift Control, strzałka do góry i jeszcze raz strzałka do góry, żeby zaznaczyć do samej góry dane. I teraz karta dane. I tutaj jest coś takiego jak wypełnienie błyskawiczne z takim piorunem, jak Zeus. Klikamy i zobaczcie, co się stało. Excel nam sam wypełnił, zobaczył pewien wzór, który jest tutaj i od prawej strony wyciągnął nam te ostatnie cyferki. Świetne, prawda? E, niesamowite. E, czy, czy moglibyśmy te ze środka dane wyciągnąć? To jest jedenaście tysięcy czterysta trzy, dziewięć sześć cztery. No zobaczmy. Wpiszmy sobie jedenaście, e, spacja cztery zero trzy przecinek zero zero niech będzie. E, później wpiszę tutaj dziewięć sześć cztery przecinek zero zero, bum. Dane nie przylegają, to jest trochę błąd, a jak przylegają, łatwiej jest znaleźć to porównanie. Zaznaczam sobie, zaznaczam sobie z dwiema tymi liczbami, karta dane, wypełnienie błyskawiczne. Zobaczmy, czy jest tak, jak powinno być. Zobaczcie, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, siedemset dwanaście. Dobrze jest to prześledzić, trzysta. Świetnie, zobaczcie, jak sobie Excel po, poradził z wyciąganiem danych z, z tego jakiegoś zapisu. Wypełnienie błyskawiczne. Kiedyś uważałem za takie super polecenie to tekst jako kolumny, a teraz widzicie te wypełnienie błyskawiczne, dużo fajniejsza opcja. Przejdźmy sobie teraz tutaj. Mamy też podszatkowany mocno tekst. Chcielibyśmy te numery umów sobie wyciągnąć, ale chcemy to U M dwukropek, więc znowu najłatwiej można sobie nawet zaznaczyć czasami tak dane i zacząć wpisywać U M. Jeżeli są duże literki, to z dużych wpiszmy U M dwukropek, no, przestawiłem sobie klawiaturę, dwukropek, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, jeden, Enter, U M sto dziewięć, o, oczywiście o dwukropku zapomniałem, dwukropek sto dziewięć i zobaczcie, zaznaczyłem, już mi się podpowiada, czy dobrze, sprawdźmy. Widzimy? Niesamowite. Klikam tylko Enter, już nie kończąc, bo jakbym wpisał do końca jedenastki, to by mi się nie podpowiedziało i nie wstawiło to, co jest tutaj. E, więc klikam Enter i zobaczcie, mamy wyciągnięte dane. Jak szybko, jak przyjemnie, niesamowite. To tu mamy drugi przypadek, e, gdzie to wypełnienie błyskawiczne zadziała, nie zadziała. Tu o, od razu mam wstawione funkcje, ale wstawmy sobie e, troszeczkę więcej danych i tutaj wypełnienie błyskawiczne z karty dane. Wpiszmy sobie dwieście gramów. Już Wam mówię, że nie zadziała nam, bo tutaj strasznie dużo. Zobaczcie, nakombinowałem trochę rzeczy i niby nie jest źle, niby jest ok. Dlaczego coś tam nam wychodzi, dlaczego nie wychodzi. Kliknijmy Enter i nam się ładnie to wstawi. Jaki jest problem tutaj? No tutaj jest taki problem, że mamy oryginał napisany na końcu. Jeszcze tutaj, zobaczcie, jest spacja. E, tutaj mamy słowo new, sto pięćdziesiąt mam podzielone spacją, więc strasznie to jest zapisane i też tego nie mamy. E, można było użyć funkcji text po, ale zobaczcie, to jest to, tutaj możecie sobie zobaczyć tą funkcję text po. O. Można sobie darować te, e, te znaki, najważniejsze jest do tego miejsca. Jakbym miał, miał, miał tłumaczyć tą funkcję, to może tak. E, równa się tekst Kropka po, czyli po czym chcemy tekst sobie wyciągnąć. Wybieram funkcję tekst po. Mój tekst jest tutaj. Średnik, co jest tym rozdzielaczem tego tekstu? Cudzysłów, spacja, cudzysłów jest tu moim rozdzielaczem. Instance number. No ciężko nam powiedzieć, co to jest ten instance number, więc kliknijmy sobie tutaj, jak klikniemy, to otworzy nam się pomoc. Eee, szkoda. Eee, więc skoro nie chcę, to kliknę F X, żeby okno argumentów otworzyć. Zobaczcie, instance number. Eee, żądane wystąpienie ogranicznika. Wartość domyślna to jeden. Liczba ujemna spowoduje rozpoczęcie wyszukiwania od końca. No i my to chcemy. Minus jeden. Od końca match mode. Przeszukiwanie tekstu w celu dopasowania ogranicznika domyślnie jest wykonywane dopasowanie z uwzględnieniem wielkości liter. Czyli jak zostawimy tu puste, to jest domyślnie z uwzględnieniem wielkości liter. Tak naprawdę parametr jeden to jest to samo, a jeżeli nie chcemy z uwzględnieniem wielkości liter, to zero sobie wpisujemy. I wtedy nam nie wyrzuca. Match end, ogranicznik do końca tekstu. Określa, czy dopasować ogranicznik do końca tekstu. Domyślnie nie są one dopasowane. Ciężko mi powiedzieć, co to do końca oznacza, bo dzisiaj z funkcji pierwszy raz skorzystam teraz. If not found, czyli jeżeli nie odnaleziono, to to co? Na przykład cudzysłów, brak cudzysłów. Coś takiego chcemy na przykład, żeby nam wpisało słowo brak. Match end. Myślałem, że to chodzi, czy ostatni znak, który znajdzie, ma dopasować, czy nie. Ja bym powiedział, że zero załóżmy. To zobaczcie, klikam OK, przeciągnę i dalej mam problem, bo zakładam, że po prostu tutaj tej spacji by nie widział, ale on ją widzi, więc możemy sobie to poprawić tutaj, żeby usunął wszystkie spacje na początku i na końcu, więc usuń zbędne odstępy, jak wybierzemy sobie funkcję, zamkniemy tutaj nawias. Nie wiem, czy to jest widać tutaj, o, o może tutaj, tu zawsze jest to większe, o. Usuń zbędne odstępy w pierwszym jakby tekście dorzuciłem sobie tą funkcję, zamknąłem nawias, Enter i zobaczcie, będzie wyeliminowany ten problem, ten słowo original nam wyciągnie. Ale nie jest to idealne rozwiązanie, dlatego spróbujmy inaczej, zaznaczmy sobie ten zakres danych i tutaj mamy karta dane, znowu nam przychodzi z pomocą pobierania danych zewnętrznych, to jest standardowy sposób, a tu jest Power Query. I tutaj wybieramy polecenie z tabeli zakresu. Czasami pobierz dane i tutaj może, może to być z tabeli zakresu, a my chcemy w tym miejscu z tabeli e, zakresu. W sumie chcemy same, e, same te znaczki sobie te wyciągnąć, a możemy razem z kolumną i tak nam się w Power Query. E, dobra, z tabeli zakresu.
Klikamy, moja tabelka ma nagłówki, zaznaczyło nam się, super. Power Query nam się uruchamia. Poczekajcie jeszcze chwilę ze mną. Naprawdę dodatek Power Query, który mnóstwo rzeczy zmienił. Zobaczcie, mamy nasze dane. Co my chcemy tutaj zrobić? To jest edytor Power Query. Przejdźmy sobie do, tutaj do karty Dodaj kolumnę i kolumna z przykładów. Świetna, świetna rzecz, kolumna z przykładów. I co, to, co tutaj robimy? No wpisujemy tak naprawdę, co byśmy tutaj chcieli. Niby tu nie ma kursora, nie widać, ale po prostu klikacie tu i wpis, zaczynacie wpisywać dwieście G, Enter. Już sto pięćdziesiąt G mi wyciągnęło, sto dwadzieścia pięć G, Enter. Zobaczcie. Coś konkretnego dalej mi wcisnęło. Tutaj to oryginal nie, wcisnę, nie, nie wycięło. sto pięćdziesiąt G. Zobaczcie, tu już mi pięćdziesiąt wyjęło. Tu coś się pomyliło. Tu dwa, jeden i dwa. dwa kilogramy są ok. sto gramów jest ok. jeden i dwa, jeden i dwa K G. Zobaczcie, już kolejne rzeczy. dwa i trzy kilogramy mi się wyciągnęło, sto dwadzieścia pięć. Tu mamy jeszcze problem. Jakieś tam new i sto pięćdziesiąt. Nie. jeden spacja pięć zero G chcemy tu wyciągnąć, bo tu jest niestety taki zapis. Czy to coś tu się rozsypało? Nie. Zobaczcie, jak jest świetnie. Wszystko ładnie nam się zapisało i ostatni zapis to jest dwa przecinek dwa i osiem K G. I tak trzeba było trochę porządków z tym zrobić, ale zobaczcie, tym sposobem najłatwiej nam było wyciągnąć. Jak jest dużo danych i one są strasznie rozwalone, to czasami będzie tak, że będzie Wam się dalej rozwalało i nie będzie to idealne rozwiązanie, niestety. W tym przypadku jest to naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. Klikam OK. Dodaję mi kolumnę niestandardową. Mogę na przykład tę kolumnę sobie usunąć wzorcową z Power Query. O Power Query sam jakby nie będziemy mówić. Narzędzie główne, zamknij, załaduj dane, zamknij, załaduj dane do, bo chcemy wskazać, gdzie tabela, wykres, raport w formie tabeli w istniejącym arkuszu. Ja chciałbym, żeby te dane były załadowane gdzie? Hmm, tutaj. Klikam OK.
No trochę mi się to przeciągnęło, więc muszę sobie tabelkę całą przeciągnąć do góry. O. I mam moją gramaturę, czyli udało mi się tym sposobem trochę zabawy i klikania, nie przez wypełnienie błyskawiczne. Tutaj też pewnie można było normalnie z ręki to uzupełnić, ale jak jest dużo danych i dużo takich błędów, to jednak to Power Query naprawdę przychodzi z pomocą. A tu jest opisane tak naprawdę, już nie będę Was zagłębiał, ale sposób na to, żeby wy-, wyciągnąć za pomocą formuły w starszych wersjach Excela pierwsze, pierwsze wystąpienie od prawej strony, tak? Czyli najpierw długość, długość bez spacji, czyli podstawiamy za spację e, na przykład brak spacji, ile jest spacji, później podstawiamy sobie e, tą pią-, za tą piątą spację podstawiamy sobie ten daszek do potęgowania i pierwiastkowania, gdzie jest ten symbol, później szukamy, gdzie jest ten symbol tego daszka, ile znaków od prawej wychodzi tak naprawdę, czyli długość całego tekstu, czyli te trzydzieści znaków, bo to jest długość całego tekstu, minus wystąpienie daszka, cztery znaki i tu funkcją prawe sobie właśnie wyciągamy. Strasznie długa i zawiła funkcja, ale w starszych wersjach Excela tak można było od prawej strony wyciągnąć e, pierwsze znaki do na przykład spacji, jeżeli spację byśmy za, zastępowali. Dobra, jeszcze raz dzięki za uwagę, strasznie długi film wyszedł, ale mam nadzieję, że pomogłem e, kilku osobom. Zachęcam do subskrybowania, zachęcam do zapisywania się na szkolenia.